Siemacie się czołem, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj opowiem trochę o swoich wrażeniach z biegania i użytkowania butów Salomon Ultra Glide 3. Buty te trafiły do mnie dobrych kilka miesięcy temu, więc stwierdziłem, że czas najwyższy coś na ich temat powiedzieć. Na wstępie dodam tylko, że buty otrzymałem bezpośrednio od marki Salomon, za co oczywiście bardzo dziękuję, ale marka ta nie miała żadnego wpływu na to, co dzisiaj powiem. Nie miała wglądu do materiału i też nie ustalała z góry, co powinienem powiedzieć. To, co usłyszycie, to tylko i wyłącznie moja własna, prywatna, a przede wszystkim szczera opinia na temat tego modelu. A jeżeli trafiliście tutaj pierwszy raz, to zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tyle tytułem wstępu, pora przejść do tego, po co tutaj przyszliście, czyli po moją opinię i wrażenia z biegania w Ultra Glide 3. Zacznę standardowo od cholewki, która wizualnie może wydawać się duża, gruba i ciężka. I w praktyce te odczucia poniekąd się pokrywają. Przede wszystkim to, co najbardziej, chyba tak mi się wydaje, wyróżnia tą cholewkę, to spora ilość miejsca w środku, zwłaszcza przy palcach. Ja jestem posiadaczem dosyć wąskiej stopy i przyznam szczerze, że przy pierwszym kontakcie miałem takie poczucie, że ta stopa delikatnie może mi latać, to znaczy przemieszczać się w środku w trakcie biegania. No i przyznam szczerze, że to mnie zmyliło, ponieważ but sam w sobie jest bardzo dobrze dopasowany, był bardzo dobrze dopasowany do mojej stopy. Głównie moim zdaniem można zawdzięczyć to zintegrowanemu z cholewką językowi oraz tej szybkiej sznurówce Quicklace, dając jednocześnie sporo miejsca z przodu na palce, co może być akurat dobrą informacją dla osób biegających dłuższe dystanse, no bo im dłuższy dystans, tym stopa prawdopodobnie troszkę bardziej Wam opuchnie, a dzięki temu, że w bucie jest więcej miejsca, stopa ta będzie miała większą możliwość pracy i prawdopodobnie ten but nie będzie Was uciskał. Ja akurat tego sprawdzić nie mogłem, bo tak jak mówiłem, mam dosyć wąską stopę, też nie biegam dystansów ultra. Najdłuższy dystans, jaki w tym bucie zrobiłem, to było chyba około 30 km i to była taka spokojna wycieczka biegowa. No i po przebiegnięciu takiego dystansu mogę powiedzieć, że żadne problemy z moimi stopami nie wystąpiły. Jak popatrzymy sobie do wnętrza buta, to można zauważyć, że nie ma tutaj zbyt dużej ilości gąbki wypełniającej to wnętrze, co też może na początku sugerować, że to trzymanie, zwłaszcza na zapiętku, nie będzie zbyt dobre. Tu akurat tego nie mogę potwierdzić, mimo że, tak jak mówiłem, mam wąską stopę i tej gąbki w środku nie ma zbyt wiele, to mimo to ten but bardzo dobrze trzymał się moich stóp i nie dawał mi takiego poczucia, że te stopy chcą z tego buta wypaść. Wspominałem przed chwilą, że mamy tutaj zintegrowany język. Sam język jest dosyć gruby, co z jednej strony jest zaletą, bo w momencie zaciągania tej cienkiej linki, która jest tutaj odpowiednikiem sznurówek, ta linka nie wbijała mi się w moje podbicie, natomiast minusem takiego rozwiązania jest to, że spada nam niestety oddychalność i przewiewność tego buta. No i tu przyznam szczerze, że to jest największy minus, jeżeli chodzi o cholewkę w Ultra Glide 3, czyli ta oddychalność, bo ja się w tym bucie po prostu gotowałem. Za każdym razem, kiedy miałem go na nogach, było mi w nim ciepło i to niestety często było widać na materiale cholewki, bo za każdym razem, kiedy kończyłem swój trening czy jakąś luźną wycieczkę biegową, mimo że pogoda była super, mieliśmy lampę i nie padało, to na cholewce było widać osadzoną wilgoć, przyciemniony materiał, co sugeruje, że jednak to odprowadzanie tej wilgoci nie jest zbyt dobre w tym modelu i niestety ja to mogę potwierdzić. Też prawdopodobnie można będzie to wywnioskować, patrząc po prostu na tego buta, no bo jak zwrócicie uwagę na to, jak on jest zbudowany, No to mamy tutaj dosyć sporo wylanej tej gumy dookoła, tej siatki tutaj nie ma zbyt dużo samej w sobie, no i jest też ona dosyć zabudowana, w sensie takim, że te oczka nie są zbyt duże, więc to powietrze po prostu nie ma z tego buta jak uciekać. Ale warto też wspomnieć o tym, że to jest zawsze bardzo indywidualna kwestia, jeżeli chodzi o tą termoregulację. I to, że ja się w tym bucie gotowałem, wcale nie oznacza, że wy jako użytkownicy będziecie mieli podobne odczucia. Natomiast no, trzeba wziąć pod uwagę, że przy takiej budowie niestety ta oddychalność też nie będzie stała na wysokim poziomie. Amortyzacja to moim zdaniem największa zaleta tego modelu i mówię to z czystą odpowiedzialnością, dlatego że w tej chwili oprócz modeli S-Labowych to jest jeden z najbardziej amortyzowanych butów w kolekcji marki Salomon. Wcześniej oni nie mieli tak miękkich butów, jakim jest w tej chwili Ultra Glide 3. I to jest moim zdaniem bardzo duży plus i bardzo duża zaleta dla marki Salomon, bo im po prostu takiego buta w ich kolekcji brakowało. Moim zdaniem to jest idealne rozwiązanie dla osób szukających buta na długie dystanse i dla osób ciężkich. A dlaczego? No bo pianka tutaj zastosowana jest naprawdę bardzo miękka. To nie jest moim zdaniem but, w którym będziecie się bardzo zapadać w tą piankę, natomiast cięższe osoby, dużo cięższe ode mnie na pewno, wydaje mi się, że powyżej 90 kg, prawdopodobnie będą w stanie dużo lepiej wykorzystać potencjał tej pianki, która ona daje, z tego względu, że przez swoją wagę będą w stanie bardziej ugiąć tą piankę i tak naprawdę poczują dopiero wtedy jej pracę w trakcie biegu. Ja ważę w granicach 72-3 kg. No i czułem się miękko w tym bucie, ale nie na tyle miękko, żebym, tak jak powiedział, się zapadał w tej piance. To nie jest taki budyń, to nie jest na tyle miękka pianka, żeby faktycznie przy lekkiej wadze czuć takie zapadanie, jak na przykład w butach asfaltowych, nie wiem, w Glicerynie Max, którą miałem okazję testować, czy na przykład w Nimbusach od Asicsa. Tutaj w tym modelu ja aż takich odczuć nie miałem, ale tak jak powiedziałem, prawdopodobnie wynika to głównie z wagi, jaką aktualnie posiadam i jaką posiadałem biegając w tym bucie. Oprócz tego, że dużą zaletą tej amortyzacji jest jej miękkość, to moim zdaniem jest też jej stabilność, bo mimo że mamy tutaj bardzo dużo tej pianki, no zresztą jak popatrzycie sobie na tego buta, widać, że on daje poczucie bardzo masywnego, to mimo tej ilości ja nie czułem się niestabilnie w nierównym terenie biegając w tym modelu. To znaczy, też żebyśmy mieli tutaj jasność, w bardzo nierównym terenie, takim bardzo kamienistym, sypkim, no zdarzało się, że ta stopa mi potrafiła się delikatnie wygiąć i w jakiś sposób ujechać, ale w takim ogólnym rozrachunku uważam, że to jest dosyć stabilny but, jak na ilość pianki w nim zastosowanej. Prawdopodobnie moje odczucia wynikają z tego, o czym mówiłem przed chwilą, czyli tego, że nie miałem poczucia zapadania się w tym bucie. Ta pianka dawała mi taką delikatną sztywność, która automatycznie właśnie w tym nierównym terenie przekładała się na poczucie stabilności. Miałem okazję biegać w innych modelach z dużą amortyzacją terenowych i uważam, że Salomon wypada na ich tle bardzo dobrze. I znów, podobnie jak w przypadku cholewki, jak popatrzymy na buta jako całokształt, Wydawać by on się mógł bardzo masywny, właśnie ze względu na ilość tej pianki, którą tutaj zastosowano, a mimo to sam but nie dawał mi poczucia ciężkiego na stopach. On w rozmiarze 44 waży nieco ponad 300 gramów, więc wydawać by się mogło, że jest już dosyć ciężki, ale przyznaję, że w trakcie biegania tej wagi jakoś nie czułem, choć muszę tu przyznać, że po dłuższych wycieczkach biegowych faktycznie zdarzało mi się czasami, że nogi czuły lekkie obciążenie, zwłaszcza pod koniec tego dystansu. Prawdopodobnie też wynikało to z mojego słabego przygotowania fizycznego do dłuższego biegania, więc faktycznie tak do końca to ciężko mi jest stwierdzić, czy to akurat sama waga miała na to wpływ. Jeżeli amortyzacja to jest największa zaleta tego buta, to podeszwa moim zdaniem to jest najmniejsza zaleta tego buta. Nawet jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, że ta podeszwa to jest po prostu jakiś dramat i katastrofa. Ciężko mi jest znaleźć jakiekolwiek pozytywne elementy tego buta, jeżeli chodzi o podeszwę. Chociaż nie, dobra, jeden myślę, żebym znalazł, to jest rozłożenie bieżnika, bo jak popatrzycie sobie teraz na ekran, to widzicie, że te klocki, które nie są zbyt wysokie, bo one mają w granicach 3,5 do chyba do 4 mm, one są rozłożone dosyć rzadko w tej podeszwie, co jest plusem w momencie, kiedy biegacie w błotnistym terenie, z tego względu, że to błoto dużo trudniej, a nawet bym powiedział, że chyba nie przypominam sobie momentu, żeby błoto mi się wkleiło i nie chciało odpaść od tej podeszwy. I to jest duża zaleta, bo są na rynku modele, w których ten bieżnik jest bardzo gęsto utkany i w momencie biegania po błocie on się po prostu wkleja w ten bieżnik. Tutaj takiego problemu ja nie zauważyłem, ale to jest jedyna zaleta tej podeszwy. Największą katastrofą w tym modelu to jest bieganie w nim po mokrych nawierzchniach. I mam tutaj na myśli nawierzchnie skaliste, błotniste, mokre drzewa, liście, no generalnie wszędzie tam, gdzie jest mokro. Ja powiem szczerze i nie boję się tych słów, ja się w tym bucie za każdym razem ślizgałem. Moim zdaniem trakcja na Contagripie, czyli tej gumie, która jest użyta w Salomonie, w której korzysta Salomon w większości swoich butów, czy nawet chyba teraz we wszystkich, nie jestem pewny, nieistotne. Ta guma trzyma w Ultra Glide 3 dramatycznie na mokrej nawierzchni. Za każdym razem, kiedy padało, ja w tym bucie po prostu jeździłem jak na łyżwach. Miałem nawet takie momenty, będąc w Słowenii, że bałem się zbiegać, czy nawet schodzić na niektórych ścieżkach, bo miałem wrażenie, że za chwilę zaliczę taką glebę, że nie będę w stanie się podnieść i wrócić do samochodu. Naprawdę, nie wiem, czy tylko ja mam takie poczucie, czy ja trafiłem na jakiś taki wadliwy egzemplarz, ale za każdym razem, kiedy robiło się mokro, nie tak wiecie, że tylko delikatnie popadało, tylko już było faktycznie po jakimś deszczu, po śniegu i wtedy ta nawierzchnia była na całej długości swojej mokra. Za każdym razem w tym bucie niestety jeździłem. To moim zdaniem dyskredytuje ten model w momencie, kiedy wiecie, że będziecie biegać na mokrej nawierzchni, bo jeżeli zaczynacie biegać na suchym i trafi was woda, w sensie zacznie padać i zrobi się mokro, no to okej, tego nie przeskoczycie, ale jeżeli chcielibyście w nim biegać, bo ja gdybym miał w nim biegać zimą i wiedziałbym, czy jesienią na przykład, i wiedziałbym, że wtedy ta nawierzchnia jest mokra, no bo to jest taki okres w roku, to bym się chyba nie decydował na tego buta, mimo że amortyzacyjnie on by się super nadawał na długie bieganie, ale uważam, że No bieganie w nim po mokrym to jest dramat i robienie, to jest proszenie się moim zdaniem o krzywdę. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach, ale ja niestety mam złe doświadczenia z tym modelem i tyle. No taka jest moja opinia. No dobrze, podsumowując krótko i konkretnie, uważam, że Ultra Glide 3 to jest, tak jak powiedziałem wcześniej, super opcja dla ultrasów, dla osób szukających buta w teren z dużą amortyzacją i dla osób cięższych. No na pewno cięższych ode mnie. Wydaje mi się, że no spokojnie 90-95 kg i więcej oczywiście. To są odbiorcy tego modelu. Oczywiście jak ważycie mniej, to też spokojnie możecie w nim biegać. To nie jest powiedziane, że trzeba się trzymać tych widełek tak sztywno. Natomiast no tak jak mówię, jeżeli jesteście osobą cięższą, szukacie czegoś wygodnego, komfortowego, no to Ultra Glide 3 wydaje mi się być ciekawą opcją i warto wziąć go pod uwagę. Dla mnie nie jest to model pierwszego wyboru, głównie z tego względu, że ja nie przepadam za miękkimi butami i to nie jest model skrojony pod moją stopę, ale gdybym szukał i potrzebował czegoś faktycznie miękkiego na spokojne klepanie kilometrów i biegałbym na przykład w długie dystanse, dystanse ultra, no to myślę, że wtedy mógłbym tego Ultra Glide'a 3 sobie założyć i w nim pobiegać. Natomiast jeżeli miałbym wskazać jedną główną wadę tego modelu, to jest to, o czym mówiłem przed chwilą, czyli trzymanie na mokrej nawierzchni. Ja osobiście uważam, że nie warto tego buta zabierać w taki teren, bo można sobie zrobić krzywdę. I tym pozytywno-negatywnym akcentem kończę dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że będzie on dla Was przydatny i pomoże w wyborze, bądź też nie, tego modelu. Jeżeli mieliście już okazję biegać, to jak zawsze zachęcam do zostawienia swojej opinii poniżej w komentarzach. Pochwalcie się, jak Wam się biega w tym modelu i czy zgadzacie się z tym, co ja na jego temat powiedziałem. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu, o zostawieniu łapki w górę, bo to jest istotne dla algorytmu. Tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach.